Aby dobrze odzwierciedlić moje emocje podczas grania, postanowiłem zrobić sobie stanowisko do pracy. Z hmm, moimi przyrządami było nie, piła do metalu, półka stara z Ikei i coś od laczków z Adidasa. Także to wygląda mniej więcej tak. Dzień dobry, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony WłodeQ i witam was w The Forest! Tak, dlaczego The Forest? Bo w sumie jest duży, jest duży skok na tę grę, tak, na, te, na naszym polskim YouTubie i, i chciałbym zobaczyć, czym ta gra jest, bo tak naprawdę mm, pograłem sobie na wcześniejszych kanałach, tak, tak jakieś dwa, trzy odcinki, ale nie zrozumiałem fenomenu. Ale tak zacząłem oglądać, tak myślę sobie, no kurde, to może być nawet ciekawa gra. Ale jest jeden warunek, przy którym no nie, nie spełni się ta seria i nie będzie jej na, na moim kanale. Jest jeden warunek. I ona będzie tylko wtedy, jeżeli, ci, jeżeli będziecie mi pomagać. Czyli piszcie w komentarzach, co mam robić, bo ja kompletnie jestem zielony w tej grze. Nie wiem, co tu dorzucić, nie wiem, jak w to się gra. Yy, możemy zrobić taki nasz własny yy, włodkowy i widzowy, yy, społecznościowy yy, podręcznik survivalu. Także zacznijmy. Tutaj dla ciekawskich mam, to są moje ustawienia mm, komputera. No i co? Bez zbędnych ceregieli wchodzimy do środka. Sprawdźmy, co nas tu czeka w tej grze. No i co? No i, no i rozpoczynamy, tak? Tylko musicie mi naprawdę, ten odcinek będzie miał dziesięć, może max dwanaście minut. Tylko dlatego, że chcę, żebyście mi ym, no, wytłumaczyli, o co w tej grze chodzi, co mam z niej zacząć robić i no. No i tyle. No, także wsiu, lecimy do... do gry. Wywalił mi jakiś błąd i musiałem zrestartować grę, także zaczynamy teraz. Mamy synka. Jakieś obrazki. Mamy zapiąć swoje pasy. No jest spoko. Nie wiem, możemy nazwać syna... Um, i nie wiem.
Flight attendants and cabin crew, please be...
Nie wiem, nieważne, ale rozwala się wszystko i, i co teraz robić? O, o, co teraz robić? To już jest ten moment, kiedy wbijamy do gry. Halo, halo. O, są obrazki syna. Dobra. Co tu się stało? Jesteśmy cali, cali we krwi. Um, tu mamy jakieś obrazki, tak? Mogę tu zabrać coś? Dobra, nie. Tu mamy coś do jedzenia. Dobra, no jedzmy się, najedzmy się. Sprawdźmy, co jest wszystko tutaj w, w, a, w tym w samolocie. Jakieś resztki. Co to jest? Manifest collected. Wow. O, miszorek taki mały. Hehe. Co to jest? Passenger manifest.
Um, aha, my jesteśmy Blank J. Ale fajne jest to, że patrzę się tam i to jest zamazane, a patrzę się w dół i jest zrobione zajebiście. Podoba mi się to, po, zawsze mi się podoba ten efekt. No dobra, to możemy to już yy, wyekwi-, wy-, uekwipować. Halo? Halo, gro. Ło! Ło! Mamy tą mikrofalówkę. Znaczy, <laughs> znaczy no... Dobrze powiedziałem. Dobra, weźmy sobie Pine Axe. Dobrze. Um, to jest krótkofalówka, nie mikrofalówka. To jest, pomyliło mi się w ogóle zupełnie. Wow, i gdzie my jesteśmy? Co my mamy robić? Co za domek? Co tu jest? Jakaś skrzynka? Wiem, że jak walnę w skrzynkę, to ona się otworzy. Okej, to mamy jakieś ubrania. Pff, co to za świat? Znaczy, co to, co to się stało? Dobra. Hmm, sprawdźmy, co mamy jeszcze na tym. No nie zużywaj głupiej energii. No. No pizgnij w to! No. No. Um, weź, zbierzmy wszystko, co mamy wokół samolotu. Może dostaniemy jakieś ciekawe itemki na start. A nie, to jest krzesło. Dobra. <laughs> Kij krzesłem. No. Dobra, wiem, że jesteś silny i wiem, że będziesz się pewnie bił, ale na razie e, bicie się z tubilcami nie daje nam pożądanego efektu, bo na razie jeszcze nie wiemy, co mamy zbudować. Co to jest? O, fajnie, super, super, bardzo przyjaźnie. Na sam początek dostajemy ścięte głowy. Super, kamień, weźmy sobie kamień, czemu nie? Mm. Wydaje mi się, że czegoś zapomniałem. Co mamy pod B? Ło! Ło! Mamy podstawy przetrwania, czyli podstawy survivalu. Zacznij tutaj, dobra. Zaczynam tutaj. Um, hunting shelter, czyli schronienie łowczego. Będzie um, regenerowało nam energię, potrafi, możemy się schować i tam możemy zapisywać grę. Dobra. Co tu jest? Co tu jest? Ja nie chcę, nie wiem, czy chcę tutaj to sprawdzać. Co tu się dzieje? Aha. No dobra, tu nic nie ma. Tu mamy tutaj tylko stryczki, jakieś rzeczy, takie worki, w których są kości. To będzie dobry. To jest dobra na miniaturkę. Ping! I poleciał na miniaturkę. Dokładnie.
No nie, ja chcę zejść jakoś po tej, po tej drodze, nie, nie zabijając się koniecznie. Ym... Dobra, kamienie, więcej kamieni. Dobra, to jest jakieś z... Pff, burza już? Nawet nie ten. O, pod kamieniem. Co wy na to? Może pod kamieniem będziemy się kopać, co? To nie jest taki głupi pomysł. To jest jakaś dróżka. Boję się tej drogi. Chociaż tam było jakieś miejscowa tych, to ja bym na początku zwiewał od nich. Aha, zaczęło padać, no super. Ło, wodospadzik. Ale fajny wodospad, o kurde. To jest dobre, to jest dobre. To jest jakiś ten, zejście. Wiecie co, zróbmy tu domek, bo tu jest... Gdzie to jest? Może powiedz w B. Aha. Find Timmy. O, znajdź... O, to jest Timmy. Znajdź Timmy'ego, zrób ym, obóz. Sinkhole. Znajdź drogę do sinkhole. Nie wiem, co to jest. Znajdź yy, pozostałych ym, pasażerów samolotu. Ło! Ło! Co to jest? Co to za dziura? Ło! Ale fajnie. Dobra, nie, my tu się koniecznie osiadamy. Tutaj nie ma co, bo to jest bardzo fajny ten wodospadzik. Można popływać, umyć się. Dobrze. Mm, co to? Co ja wziąłem? Rzućmy kamieniem. Będzie echo. Zacznijmy od budowy zwykłego... Um, wow, wróć, step one. Yy, schronienia. O właśnie, schronienie łowczego. Tego słowa mi brakowało. Yy, postawmy je może jakoś tu w stronę... W stronę... O tak, może. Będzie dobre? To będzie dobrze. E, połóżmy. I co możemy tu wsadzić? Aha, mieliśmy dużo kamieni, no spoko. Tu mamy jakieś drzewa, ale nie wycinamy go. To będzie nasze, nasze małe drzewko. Tu są jakieś gałązki. Dobra, mam pozbierać wszystkie rzeczy. Dobra, to, to widzimy się za chwilę, jak pozbieram to wszystko, żeby nie zawierało waszego czasu. Pink. Co to jest? Ło kurde, to jedzenie będzie. Ło, ale fajnie będzie żarcie. Już się cieszę. Jak, jak jest żarcie, to ja już się cieszę. Ja już mam takie, takie przypadłości. Dobra, i teraz mamy zbierać tylko te. No okej. Przydatna informacja. Zebrałem coś i jestem brudny. Szkoda, to co to jest? Nie mam pojęcia, ale... O, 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 koliga, chodź tu. Dobrze. Czy, czym ja rzucę? Ło, kolega. Chodź tu, kolega. Kolega! Kolega! Dobrze, ho, dobrze, kolega. Hop. Wyrzućmy to i weźmy nasze drewienka.
Uzupełnijmy yy, nasze schronienie. Tam jeszcze zostały jeszcze dwie. Zostały mi trzy. No dobra. Da się to przeżyć. Zacznijmy od tego, że zbuduję swoje schronienie, zapiszę grę i zakończę odcinek w tym momencie, yy, dzięki czemu powiecie mi, co mam robić dalej, bo ja już w tym, w tym momencie nie wiem dobrze. Tu zostawię jedną palę drewna. Co to robi? C. Zapis na slocie pierwszym. Dobrze. I można się tu przespać. Okej, ale mm, w tym odcinku to tyle, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i zostańcie w mojej społeczności. Jeżeli masz ochotę i, i masz chęci, wyrażasz, że, że, żeby stworzyć taką fajną społeczność, jak już mówiłem w pierwszym odcinku, sprawdź sobie też go jak chcesz, to zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Zdecydowanie komentowania, żebym wiedział, co mogę tutaj dodać. No. Także dzięki za oglądanie, na razie, cześć, siema!
Body dance when nobody pretends.